Hej, hej, z tej strony NoMiCat, a ja witam was w kolejnym odcinku z Graveyard Keepera. Tak jak widzicie, odcinki są prawdopodobnie nagrywane od razu po sobie. Zresztą widać to tutaj po otaczających nas dniach i czasie. Ale mieliśmy zrobić amulet, do którego właśnie będę szła sobie powoli do naszego podkościelnych katakumb. Mówiłam, że dzisiaj pójdziemy do lochów, ale najpierw musimy zdobyć jeszcze 4 złote monety. I bardzo ważne jest to, że musimy wziąć udział, a w sumie zrobić jakby uroczystość w naszej tawernie. No i dobra, amulet już mamy. Fakty są takie, że będziemy potrzebować bardzo dużo ulotek, więc ja te ulotki aktualnie zrobię, bo na właśnie taką uroczystość w naszej tawernie potrzebujemy ulotki i wiarę. Zrobię ulotek tyle, ile będę mogła aktualnie. Okej, tyle możemy zrobić. No i taki bardzo szybciutki wstęp w sumie, ale witam Was, tak jak powiedziałam, w kolejnym odcinku z Graveyard Keepera. Już ta seria niedługo prawdopodobnie będzie dobiegać końca. Jeszcze nie wiem, jak bardzo szybko to będzie, ale no myślę, że już niedużo nam po prostu zostało. Na pewno musimy do końca zwiedzić lochy, jeszcze rozwiązać sprawę z córką naszego astrologa. No i oczywiście jeszcze parę ciekawych rzeczy, ale to zobaczycie jeszcze w następnych odcinkach. Oczywiście tak, chciałabym jeszcze zrobić babeczki. Czy ja w ogóle te babeczki mogę zrobić? Czy ja mam ciasto albo coś w tym stylu? Tutaj nie, tutaj są babeczki. Surowe ciasto, tego nie mamy. I w ogóle możemy oczyścić sobie gwoździe. A czy my możemy wyprodukować surowe ciasto? Możemy, ale nie mamy aktualnie wody, więc ja po tą wodę się udam, bo też musimy dać wodę tam na dół, żeby zostało wykonywane nasze piwo, bo póki co ono stoi w miejscu ze względu na to, że nie ma po prostu wody. Więc ja tą wodę po prostu zaraz dostarczę. Dobra, dwa wiaderka wody pójdą na ciastka. W sumie to na ciasto. Ile tutaj wody pójdzie? Pójdzie tej wody 15 sztuk. No i dobra, niech tyle pójdzie, ja wytworzę surowe ciasto, zrobimy z tego babeczki, bo nie mamy już co jeść. A babeczki są akurat bardzo, ale to bardzo wydajne w tym wszystkim. Chyba najbardziej w sumie.
80 babeczek. Aha, nie mamy paliwa. To zrobię na razie 19. Tego nie odkładam, babeczki nie odkładam. Surowe ciasto odłożę. Idę oczywiście odłożyć tutaj wodę. Niech się wytwarza to, co się wytwarzać ma, czyli nasze piwo. I idziemy do naszej tawerny, ale jeszcze zanim to pójdziemy do... Pod martwym koniem, do wdzięczki. Cześć kochanie, w czym mogę pomóc? Zajmowałaś się kiedyś reklamą? Pomyślałam, że może zechciałabyś mi pomóc. Mogłabyś zareklamować moją firmę w mieście. Mogłabyś mówić wszystkim, że lubisz cmentarne warzywa. Że dzięki nim jesteś piękna. Przepraszam cię, ale czy ty słyszysz, jak to brzmi? Cmentarne warzywa? Tak, to chyba nie najlepsza nazwa, ale cmentarz to świetne miejsce, a nasze warzywa są naprawdę dobre. Mogę ci zapłacić, nie potrzebuję pieniędzy, ale chciałabym trochę biżuterii. W mieście od dawna nie ma już nic nowego, tylko staromodne pierścionki i kolczyki. Słyszałam, że jesteś bardzo uzdolniony, kościół ozdobiłeś bardzo ładnie, może zrobisz mi jakąś biżuterię. Coś z motywem cmentarnym, a ja w zamian rozreklamuję twoją firmę. Poza tym, jeśli zrobisz ładną biżuterię, będę mógł sprzedać jej dużo w mieście. Będziesz chyba. Co do śpiewania w twojej tawernie. Wybacz mi, mój drogi, ale nie mogę marnować czasu na pogaduszki. Zrozum, że moje zarobki zależą od tego, ile piosenek zaśpiewam. Dlatego właśnie chciałabym z tobą porozmawiać. Nie zechciałabyś zaśpiewać w mojej tawernie? Cóż, może znalazłabym kilka wolnych wieczorów. Pierwszy występ będzie cię kosztował 20 srebrnych monet. A jak wszystko pójdzie dobrze, następne będą darmowe. Może 10 wystarczy? Oczywiście, że nie, ale cóż, lepsze to niż nic. O, czyli będzie mogła dać koncert w naszej tawernie. Okej, wróćmy aktualnie do domu, bo ja w domu mam biżuterię i może zdążymy jej ją jeszcze wręczyć. Tak jak widzicie, mam biżuterię, wezmę jej dwie sztuki, pomimo tego, że chyba tyle aż nie będzie nam tego potrzeba. Wrócimy jeszcze do zwłok, żeby dać je na stół. Żeby oczywiście nam się one nie zepsuły. Bo tam, jak widzieliście, jedne się już zepsuły, ale to nieważne. Naprawdę. Dobra, dajemy je tutaj. Te zwłoki również dajemy tutaj. I ja się szybko tepnę zaraz do tawerny, bo musimy jeszcze z nią pogadać, póki ona tam jest. Pod martwym koniem.
Oto biżuteria, ależ ładnie wygląda, widać, że świeży pomysł. Szlachetnie urodzone damy na pewno kupią jej w mieście mnóstwo. To co, rozreklamujesz moją firmę? Jasne, opowiem też wszystkim o twoich warzywach. No i jak widzicie, załatwiliśmy sobie darmową reklamę u Wdzięczki. W takim razie możemy już iść do naszej katedry, Boże, co ja gadam, do naszej tawerny i urządzić tam występ. Aha, przy okazji jeszcze porozmawiać z Kryzoldem, to tutaj mamy po drodze, więc z nim pogadajmy. Akurat do tawerny nam się nie spieszy, bo to zawsze możemy zrobić. Kryzoldzie, panna Wdzięczka się zgodziła. Domyślałem się, horadryk jest wściekły, cóż za cudowna odmiana. Masz tu mój sztylet, a przy okazji miałem jeszcze jeden sztylet, ale gdzieś go zapodziałem. Był naprawdę drogi, więc możesz go sobie poszukać w lesie. No i dobra, musimy przejść północnym lasem, żeby poszukać sztyletu, ale to zrobimy zaraz może. Póki co pójdźmy do naszej tawerny i urządźmy może jakiś występ, bo w sumie tego jeszcze nie robiliśmy, a czemu nie, huczne wydarzenie. Przy okazji zarobiliśmy złotą monetę. No i tutaj jak widzicie mamy cmentarz Fest Stand-up i pieśń Panny Wdzięczki, ale co do tego potrzebujemy jeszcze 3 gwiazdki, choć możemy urządzić stand-up, więc właśnie to wykonajmy. Moja żona chciała stracić na wadze, więc wzięła się za jeździectwo. Koń zrzucił 10 kilo. Moja żona to uosobienie dobroci. Powiedziałem jej, że chciałbym spocząć pod dębem. Żona zaraz chwyciła za łopatę i zaczęła kopać mi dół. Żona się ze mną rozwiodła, bo cuchnąłem rybą, ale czy to niby moja wina? Ryby myją się 24 godziny na dobę i wciąż capią rybą. Było niesamowicie, patrz, czekają na mój autograf. Możesz wziąć zaproszenie młynarza. Haha, twoje imprezy są znacznie lepsze niż te w mieście. No i dobrze, ogólnie gdybyśmy mieli wino, bo aktualnie zapomniałam dać tego przed, ale to już nieważne, byśmy prawdopodobnie zyskali trochę więcej pieniędzy. Ale ogólny zysk z wydarzenia mamy 20 monet i możemy porozmawiać sobie z Bletkiem, więc zróbmy to. Wiesz co? Naszej tawernie naprawdę przydałby się portier. Zadbaj, żeby stał przed tawerną, a horadryk będzie zgrzytał zębami.
Okej, czyli musimy umieścić zombie przed tawerną. Akurat zombiaków mamy pod dostatkiem, więc zaraz to zrobimy. Ja zostawiam tu ulotki i zostawiam tutaj wiarę. Przy okazji pójdźmy jeszcze do Mietka, bo nie pamiętam, jaki artefakt miał być pierwszy. Uzupełnijmy nasze towary. I z tego co widzę, mieliśmy towary, ale one nie zeszły w wydarzeniu. Z reguły schodzą, ale tym razem coś musiało pójść nie tak. Nie mamy jeszcze wytrychu i chyba od góry będziemy musieli to dawać, więc póki co na razie nic z tym nie zrobimy. Ja odłożę sobie ten sztylet tutaj, żeby z nim po prostu nie biegać. I możemy iść jeszcze do młynarza. Ja nie mam pojęcia, czy do tego młynarza zdążymy. Powinniśmy, ale czy tak będzie? No nie powiem wam na 100%. Tepniemy się pod martwym koniem i przejdźmy się stąd do młynarza. Będzie troszeczkę szybciej. Mam nadzieję, że jednak to się uda, bo mamy już jego zaproszenie. Powinien nam dać pradawny wytrych, z tego co pamiętam. Daj mu zaproszenie. O, niesamowite, udało ci się. Tak, oto twoje zaproszenie. Powodzenia w konkursie. Wiesz co? Zmieniłem zdanie. Te miejskie konkursy są zawsze takie nudne. Nagrody idą tylko do najlepszych. Nie potrzebuję już tego zaproszenia. Cóż, tego się nie spodziewałem. Potrzebujesz czegoś jeszcze? Pozwól mi brać udział w twoich występach komediowych. Są genialne. Aha, możesz wziąć te wytrychy. Cóż, zapraszam. No i dobra, mamy wytrychy, a młynarz będzie mógł brać udział w naszych konkursach. Przy okazji, tak jak powiedziałam, pójdźmy na północ do lasu, poszukać tego, co mieliśmy poszukać, czyli wytrychów Kryzolda, tak? Chyba tak. Tego, co się nie mylę, to poprawnie wypowiedziałam jego imię. Ciągle zapominam, pomimo tego, że już naprawdę bardzo dużo gram w tą grę i bardzo długo zresztą, to jakoś zapominam tych nazw, bo one są jakieś dziwne. No, imiona jak imiona, tylko że ciężko je spamiętać. Przejdźmy się tak obrzeżami, bo ja tak szczerze powiedziawszy grałam w tę grę, ale nie pamiętam, gdzie to jest. Więc po prostu sobie pochodźmy. Przy okazji pozwiedzamy trochę mapy. Ja w tym czasie będę mogła Wam przypomnieć o tym, żebyście zostawiali łapeczki w górę i komentarze, a jeśli jesteście tutaj nowi, to oczywiście zostawcie subskrypcję na tym kanale z dzwoneczkiem, a my zbadajmy tą dziwną mgłę, którą już przed chwilą widzieliśmy.
Konkol kładzie na ziemi kilka kawałków surowego mięsa, po czym gwiżdże. Z krzaków wychyla się stary sokół ze złamanym skrzydłem. Zaczyna połykać kawałki mięsa. Konkol uśmiecha się dobrotliwie. Konkol wyciąga kanapkę i zaczyna ją gryźć. Zanim skończył jeść połowę kotleta, w środku rzucił sokołowi. Och, to ten konkol taki pomocny. Tutaj kolejna. W ogóle co baron tutaj robi? Był tu Lord Commander i żołnierze z górskiego fortu. Lord wydał wyrok i kogoś powiesili. Bledka? Tak właśnie zginął? Co do... Nie! Powiesili dwóch bledków. Bledek miał brata bliźniaka? Oho, ciekawe. Dziwne, był tutaj. Wbiłem go w ten pieniek. Co robisz? Postanowiłem wybrać swojego następcę zgodnie ze starym zwyczajem. Tylko najbardziej odpowiedni cygan potrafi wyciągnąć sztylet z zaklętego pnia. Wczoraj znalazłem tu sztylet, wbiłem go w ten pieniek i odczytałem zaklęcie. A teraz go nie ma. Czy ktoś był tutaj wczoraj z tobą? Czterech cyganów, no i drwal, i ten inżynier, Kosma? Okej, więc tutaj się podział nasz sztylet. Teraz będziemy musieli iść do Kosmy i do Drwala. Z Drwalem uda nam się pogadać bardzo szybko, z Kosmą nie, ze względu na to, że jest już noc. Więc chodźmy do Drwala. Nie wiem, czy dobrze poszłam. Kurde, jeszcze troszkę się gubię na tej mapie, a zwłaszcza właśnie w tym północnym lesie. Dobra, tutaj jest drwal. Co do sztyletu. Hej, jak leci? Super, jestem teraz znacznie szczęśliwszy niż w naszej nudnej, luksusowej willi. 50 pompek i kanapka z korą i jesteś królem świata. 50 pompek? Pewnie bez problemu wyciągnąłbyś ten sztylet, prawda? Ha, zmarnowałem chyba z godzinę przy tym pieńku i nic z tego. Nie wyszło, niestety. Dobra, więc teraz musimy zapytać Kosmę, ale tak jak powiedziałam, z Kosmą będzie trochę większy problem ze względu na to, że on go prawdopodobnie tutaj nie ma. No właśnie, nie ma go tutaj. Więc my udajmy się do domku, czy do może naszej tawerny. Zrobimy sobie jedną cutscenkę z tego przedmiotu, który mamy, czyli z wytrychu. Będzie brakowało nam jeszcze amuletu, ale amulet dopiero będzie dostępny w momencie, kiedy Czekajcie chwilę, jednak tepnę się do domu. Amulet będzie dostępny, kiedy damy gorzałę oczywiście naszemu tutaj Digowi, czyli naszemu bezdomnemu. Tutaj chciałam zobaczyć, czy się skrzynki wykonują. Czego tutaj brakuje? Brakuje opołu. Dobra, to ja szybko zrobię tutaj opół, ze względu na to, że jest dzień kupca i ja bym chciała po prostu te rzeczy sprzedać, a nie będziemy mogli ich sprzedać, skoro nie mamy opołu. Więc niech te skrzynki po prostu się tutaj wykonują. Ja ten opół daję tutaj do skrzynek, żeby zombiak miał do niego dostęp. Daję również gwoździe, bo one nie są mi do niczego potrzebne. Mam nadzieję, że teraz zaczniesz je wykonywać. Tak czy nie? <clears throat> Tak, zaczął, ale jeszcze gwoździe się nam kończą, więc gwoździe też szybko wykonam. Niech ma je na zapas, bo potem będzie stękał, że on nie mógł tego zrobić, bo czegoś mu brakowało. A tak naprawdę wszystko ma prawie pod ręką. Dobra, już wszystko jest, niech on tutaj sobie wykonuje te rzeczy, a my idziemy po zombiaka i tepniemy się do naszej tawerny właśnie po to, żeby tego zombiaka postawić, a przy okazji zrobić te wytrychy, o których mówiliśmy. Gdzie go tutaj mogę postawić? Kurde, chciałabym... Aha, no właśnie, chciałabym zobaczyć, który z nich jest najmniej wydajny. Tamten jest wydajny na 22, ten też na 22 i ten jest chyba najmniej wydajny. Tutaj to macie zapisane. Tak, ten jest najmniej wydajny, jest wydajny na 20%, więc to bardzo mało. Ze względu na to go właśnie weźmiemy do gadającej czaszki, żeby był naszym portierem. Zadanie wykonane. Teraz chyba zostało nam pogadanie z Bledkiem. Czy nie? Bledek chyba nie chce z nami gadać. O portierze. O portierze. Nasza tawerna ma najlepszego portiera w świecie. Jest umarlakiem jak ty. Doskonały wybór. Nieumarli to niezawodni pomocnicy. No i dobra, to w sumie tyle z naszej gadki. Chodźmy w takim razie zrobić oczywiście nasz tutaj magiczny teleport do dawnych czasów. Daj mu pradawne wytrychy. Masz młynarz to złodziej. Nasz młynarz to złodziej? Serio? Oczywiście, że nie. To długa historia. Głowa do góry, stary. Nawet nie musieliśmy wykręcać mu rąk. Hasło. Idź do diabła, Gryzoldzie. Prawidłowe. Masz klucze, Lucjuszu? Wszystkie 6? O tak, Horadryk spisał się na medal. Związał ojca i przetrząsnął cały dom, prawda? Józef na nas czeka. Bierzmy się do roboty.
To jest Horadryk, Krezolt i... Tego nie pamiętam. Tutaj jest Józef chyba. Gdzie byłeś, Lucjuszu? A, to jest Lucjusz. Dwóch legionistów nie mogło sobie poradzić z jednym staruszkiem? Zaczynajmy. Wysłuchaj naszych słów w portalu. Pragniemy pozbyć się pradawnego Boga, jego praw, modlitw i całej tej reszty. Poza tym chcemy nauczyć się budować domy, szyć ubrania i hodować rzeczy do jedzenia. I jeszcze daj nam moc, żebyśmy mogli zmusić innych do robienia tego za nas. Co, Lucjuszu? Dlaczego? Ciekawe są teraz te retrospekcje. Witajcie, drogie dzieci. Co? Kim ty, u licha, jesteś? Tym, który posiada władzę zdolną rozbudzić i odmienić wasze umysły. Dam wam umiejętności, dzięki którym wasze ręce będą silne i twórcze. Jestem mistrzem. No, chłopaki, niezła wtopa. Ten grabarz skonstruował wehikuł na tym wzgórzu. Sprawiał wrażenie łebskiego gościa. Był geniuszem, wiesz, trochę mi go nawet żal. Wyobraź sobie, że użył wehikułu w ostatnim dniu pracy. Coś poszło nie tak, a skutki masz przed oczyma. Przykra sprawa, życie toczy się dalej. No cóż, taka prawda, życie toczy się dalej. Nic już na to nie poradzimy. Dobra, ja chciałam odłożyć na miejsce ten wytrych, czyli tutaj do naszej biblioteczki. Bierzemy przy okazji monety, jeśli coś się przydało, i wracajmy do domu. A w sumie to jeszcze zaglądniemy sobie do tego miejsca kupca, żeby... Aha, jeszcze drwal, zapomniałam, drwal, znaczy Kosma. Tak, Kosma. <laughs> Właśnie o to mi chodziło. Chodźmy pogadać z Kosmą, bo przecież już możemy. To jest Res, Kosma jest po lewo. Chodź tu, Kosma. Co do sztyletu. Kosma, nie myślałeś kiedyś, żeby zostać baronem cyganów? Pewnie słyszałeś o tym sztylecie. Też próbowałem go wyciągnąć. Nie przyszedłem za późno. Ty go wyciągnąłeś? Próbowałem przez północy, chciałem go sprzedać jednemu z cyganów. Niestety nie udało mi się. Może Tres coś wie. Okej, więc chodźmy do Tresa, teraz do tego na prawo. <laughs> No to jest trochę taka latanina, zwłaszcza gdy z nimi się gada, no ale co poradzić? Nic innego nie zrobimy w tym przypadku. Co do sztyletu.
Tres, nie znalazłeś przypadkiem w lesie pradawnej broni? Nie, wybacz, jestem zajęty myciem grzybów. Chwila, a czym ścinasz te grzyby? Nożem, ale zgubiłem go dzisiaj rano. Na szczęście znalazłem jakiś stary sztylet wbity w pieniek. Masz, możesz sobie wziąć ten rubiec, jeśli chcesz. To zabawne, właśnie rozmawiałem z przyszłym baronem cyganów. Dobra, ważne jest to, póki jeszcze <clears throat> właśnie pamiętam, żebyśmy udali się jeszcze do naszego tutaj kupca i zobaczyli, czy nasz zombiak dostarcza mu skrzynki, bo jeśli nie, to nic nie zarobimy, a to dla nas bardzo ważne. Okej, skrzynki są dostarczone, więc wszystko jest jak należy. Możemy liczyć na wsparcie panny Wdzięczki. Porozmawiałem z panną Wdzięczką, zajmie się szefem Rady Królewskiej. Okej, to tyle. Więc chodźmy w takim razie do barona. Tam skrzynki się sprzedają, wszystko jest jak należy. W tawernie sprzedaje się pićku alkoholowe. I teraz udajmy się jeszcze do barona. Z baronem pogadajmy, że Tres jest nowym, a w sumie to przyszłym baronem cyganów. Tak, właśnie tak. Właśnie tak się stało. Cóż to miało znaczyć? No i do lochów dzisiaj nie pójdziemy, ale mam nadzieję, że w następnym odcinku nam się to uda nadrobić. Przy okazji jest tu jakaś mgła, więc może najpierw do niej pójdźmy. No, zbadaj ją, halo. Młody astrolog i cyganka całują się przelotnie, po czym on odchodzi. Pojawia się cygański baron, odpycha kobietę, wyciąga nóż i biegnie za astrologiem. Młoda cyganka wykrzykuje coś i wskakuje na swój brzuch. I wskazuje na swój brzuch. On zrywa jej naszyjnik i ją policzkuje. Ona zaś upada i zaczyna płakać. Ale niedobry ten baron. Aha, i to tyle? Jakby nic z tym rzadkim sztyletem nie możemy zrobić? Myślałam, że musimy pogadać z baronem cyganów, ale no to wychodzi, że nie. No to tak przy okazji, możemy odblokować sobie już wydobycie marmuru. Bardzo mnie to cieszy, więc właśnie to teraz zrobimy. Przy okazji możemy wydobycie w naszej kopalni już odblokować, więc to też już zrobię. No i teraz będziemy czekać z 300 punkcikami i 50 zielonymi na sztukę kamieniarską. Po niej będziemy odblokować już wszystko jak leci, tylko jeszcze przed tym będziemy musieli wykupić marmurowe nagrobki. No i tutaj pewnie jeszcze coś będziemy musieli wykupić. Ale właśnie, chciałam zobaczyć jeszcze zanieść pogański amulet do ostatniego pomieszczenia na 8. poziomie lochów. To będziemy musieli zrobić, jednakże teraz tego już nie zrobimy, bo tak jak wam powiedziałam, no po prostu odcinek się już będzie kończył. Więc ja jeszcze udam się na chwilę do Do kogo ja się udam? Rzadki sztylet. Myślałam, że jeszcze może Kryzoldowi możemy go oddać, ale chodźmy zakończyć sobie przy Kryzoldzie. Przy okazji może z nim pogadajmy, choć no właśnie, nie sądzę, że będzie chciał z nami gadać. Ale ja w tym miejscu dziękuję, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do następnego razu. Pa, pa!